Witam Was serdecznie podczas kolejnego wypadu do lasu, zarazem długo wyczekiwanego. Dziś rekonesans, a raczej na grzybki zbyt bardzo to nie liczę. Miesiąc czasu totalnej suszy z przerwami na drobny deszcz, ale ilość deszczu pozostawia wiele do życzenia. Na początek odwiedzę starą miejscówkę na kureczki. Zobaczymy, czy coś się tu pokazuje. Jeżeli nie, ruszamy dalej na kolejne miejscówki. Sprawdzić, czy coś się tam dzieje. Na kanale nie było za bardzo filmów. Zresztą to sami wiecie. Powiem szczerze, nie było sił do nagrywania podczas takich skwarów, jak jeszcze przedwczoraj dos- doskwierały, dawały ostro w palce. A miejsce z kureczkami jest totalnie pustka. Tylko latające, wygrzewające się jaszczurki. Także pierwsza miejscówka odhaczona. Brak grzybów totalnie. Nie ma nawet śladu po zapachu grzybni, która by wskazywała, że coś niedaleko rośnie. Jak widzicie, liście opadnięte, wszystko szeleszczy, trzeszczy pod nogami. Zobaczmy na to jeszcze jedno miejsce. W początku, jak wchodziłem do lasu, troszeczkę grzybnią pachniało, ale w samym lesie nic. Sucho, głucho. Rzekłbym też, że ponuro, ale Czy to nie jesień czy zima. No, tu już się przerzedziło, liście spadły od sucha. Być może to w tym lesie koniec grzybów. I tak jak mówiłem, pusto. Nie widać kompletnie nic. No dobra, stąd się wycofuję. Ruszam na kolejną miejscówkę, a my widzimy się już za chwilkę na miejscu. Zmierzam obecnie w kierunku kolejnej miejscówki na maślaczki. Może coś tam jest. Chociaż idąc tą ścieżką czuć było zapach grzybni, a przede wszystkim widać, że trochę wilgoci jest. Może nie za wiele, ale kto wie, może tam co będzie. Jak pamiętacie, w zeszłym roku trafiliśmy tam na całkiem sporą gromadkę. Jest nawet materiał ze zbioru. Adnotacja do tego filmu będzie podczas nagrania lub w opisie filmu. A teraz zmierzamy w dalszym kierunku. Droga troszkę przeorana przez dziki. No i tutaj zaczyna się paleta zapachów. Od wilgoci po grzybnie.
Cała malutka skarpa z borowiną, która niestety praktycznie nigdy nie owocuje. A jak już to malutkie i lada dzień spadają owoce. O, tutaj dziki albo ktoś ostro się bawił, ale dziki, bo są odbite racie i kopyta. Coś. O, nie napowiem się optymizmem, że coś tam będzie, ale kto wie. Tu zaraz wchodzimy pod górkę. Wywrócona jedna, druga sosna, ale świerk. Zaraz zobaczymy. Oczywiście. A tu też przegrzebane. I tutaj wątpię, żeby były maślaczki. Ile było zacienienia, tyle było. Urwało trochę wilgoci, troszkę wiało. W tym roku chyba nie będzie zbiorów maślaków. Tu również dziki swoje zrobiły.
Nie widać zupełnie nic. A może za jakieś dwa tygodnie, trzy, coś się pojawi. O ile deszczu napada jeszcze więcej, to być może coś wyskoczy. Ale jak na razie na grzyby nie ma możliwości. Wydawałoby się, że wilgoć wielka po tych deszczach. To jest kropla w morzu potrzeb. Zbyt długo było sucho. No nie dziwota. Nie ma zim, nie ma śniegu i tym samym gleba nie ma zgromadzonej wody. No i właśnie wracamy. Dalej nie ma za bardzo sensu iść. Gdy chociaż jeden grzybek się znalazł, to zawsze troszeczkę motywacji do ruszenia w dalszą drogę jest.
Coś się wydaje, że w tym roku jesień przyjdzie znacznie prędzej. No cóż, moi drodzy widzowie, pora zakończyć nasz wypad do lasu. Zapraszam Was do komentowania, subskrybowania oraz pozostawienia lajka. A my widzimy się już za jakiś czas. Nie podam daty. Na razie będzie to też niespodzianka zarówno dla Was, jak i dla mnie. Rekonesans zrobiliśmy z jednym pozytywnym wynikiem. Zapach grzybni unosi się w powietrzu. Ale niestety grzybków nie ma. Wilgoci troszkę jest, a na grzybki będziemy musieli poczekać. No to by było już na tyle. Trzymajcie się i do następnego vlogu na kanale Michucajs Vlog. Trzymajcie się, hej, miłej niedzieli.